Nasz gość dnia.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest pan Wacław Sójko, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kolnie. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie dyrektorze, bezrobocie w Kolnie i powiecie kolneńskim jest jednym z najwyższych w województwie. Waha się ono w granicach dziewiętnastu procent. Macie pieniądze w tym roku na bezrobotnych?
No tak, jesteśmy już, otrzymaliśmy z województwa, z województwa Urząd Marszałkowski, Zarząd, Powiat, Zarząd Województwa zatwierdził już wstępny podział środków Funduszu Pracy na ten rok. Znamy już ten podział, wiemy, jakie to będą wielkości. No, optymizmem napawa fakt, że około dwadzieścia sześć procent mamy limity, mamy większe niż w roku dwa tysiące jedenastym. Oczywiście część tych, tego wzrostu pokryje inflacja, ponieważ spodziewamy się, że koszty refundacji będą w dwa tysiące dwunastym wyższe niż w ubiegłym roku. No niemniej jednak optymistyczne jest, że, że jednak jest to wzrost środków. No i na pewno spożytkujemy go we właściwy sposób na terenie powiatu.
Jak pan mówi wzrost, to ja bym sobie życzył, żeby na przykład bezrobotni w powiecie kolneńskim mogli liczyć na takie pieniądze, jak w, choćby w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy byłby to prawdziwy wzrost, bo nie ma co się oszukiwać. W dwa tysiące jedenastym to było prawdziwe tąpnięcie. Praktycznie wszystkie urzędy pracy otrzymały mniej więcej połowę środków z, z wcześniejszych lat.
No tak, też byśmy sobie życzyli, żeby to był taki wzrost, żeby poziom tego, tego finansowania był na poziomie roku dwa tysiące dziesiątego, bo wtedy, przypomnę, w powiecie kolneńskim wydaliśmy ponad trzynaście milionów złotych.
Dla porównania od razu szybko powiem, że w tym roku tak cztery miliony pięćdziesiąt tysięcy.
Dla porównania, no, no tak, w tym roku cztery miliony pięćdziesiąt, więc jest to trosz, troszkę mniej niż jedna trzecia jeszcze, no ale w zeszłym roku tylko było dwadzieścia parę procent tego, co w roku dwa tysiące dziesiątym. W zeszłym roku mieliśmy trzy miliony, trzy miliony dwieście, więc ten osiem, ośmiuset, ponad ośmiuset tysięczny wzrost e, środków no, na pewno cieszy, chociaż no, zdajemy sobie sprawę, że to nie jest jeszcze, nie jest jeszcze ten poziom, który, który by nas satysfakcjonował. Głównie, głównie tu chodzi o to, o to, że no, jakby rekompensuje, te środki rekompensują małe, małe aktywność pracodawców na kolneńskim rynku pracy. Chodzi o
O tym za chwilę. Na co przeznaczycie te pieniądze?
No myślę, że to są też ze względu na to, że to nie są aż tak wielkie środki, to, to jednak ten podział będzie podobny jak w roku ubiegłym, czyli Roboty publiczne, prace interwencyjne, do, dla pracodawców prace interwencyjne, dla samorządów roboty publiczne. No i <clears throat> staże, staże kierowane do osób młodych. No i troszeczkę niewielkie może środki na działalność gospodarczą i na tworzenie miejsc pracy przez pracodawców, ale niewielkie, dlatego że są, jest to najdroższa, jedna z najdroższych form i przy tych niewielkich środkach no po prostu urzędu nie stać na to, żeby, żeby tą formę popierać, chociaż zdajemy sobie z tego sprawę, że ona jest no, najefektywniejsza ze względu na to, że każda osoba, czy każda osoba, która podejmie działalność, no w stu procentach ubywa z, z rejestrów zatrudnienia. Także efektywność tych pieniędzy jest duża, chociaż są to duże środki.
Ale ubywa na rok, czy ubywa też przede wszystkim na dłużej?
Ubywa na dłużej. Robiliśmy takie analizy osób, które u nas od czterech, pięciu lat pobierają i proszę sobie wyobrazić, że około osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent osób, które otworzyły działalność cztery lata temu, dalej ją prowadzi, a nawet niektóre stworzyły jeszcze dodatkowe miejsce pracy. Oprócz tego, że sobie, to jeszcze zatrudniają, zatrudniają osoby z rynku pracy, znaczy z rejestrów bezrobocia. A więc jest to, jest to dobra forma, jest sprawdzona i uważam, że przy dużych, przy większych środkach należałoby ją kontynuować.
To może więcej pieniędzy przeznaczyć właśnie na ten sposób aktywizacji bezrobotnych.
No właśnie, no właśnie w tym roku, w tym programie konkursowym, o którym wspominaliśmy, sześć jeden jeden z Europejskiego Funduszu Społecznego, w zesz-, w, bo w ubiegłym roku również realizowaliśmy dwa projekty, dwa działania z tego, z tego konkursu. No i tam, i tam mogliśmy finansować tylko staże i prace interwencyjne, a w tym roku już instytucja wdrażająca dopuszcza również sfinansowanie tworzenia miejsc pracy. Więc myślę, że tutaj chętnie z tego skorzystamy.
Ja tylko wyjaśnię słuchaczom, że chodzi o projekt z Europejskiego Funduszu Społecznego i to będzie dodatkowy milion złotych do tych czterech ponad milionów, które otrzymacie z ministerstwa.
Tak, to będzie dodatkowo ten milion złotych. Z tym, że tutaj w tym roku marszał, Zarząd Województwa kieruje środki jedynie do czterech powiatów, do powiatu i to powiatów, w których jest najwyższa stopa bezrobocia w województwie podlaskim, mianowicie do powiatu kolneńskiego, grajewskiego, sejneńskiego i ziemskiego białostockiego. I to są już środki właśnie tylko do tych czterech powiatów skierowanych.
No sześć milionów, powiat, te trzy powiaty pierwsze po milionie, a powiat ziemski białostocki dwa miliony złotych i tutaj mogą oczywiście ubiegać się różni, różne jednostki o te środki. Niemniej no, urząd również będzie tutaj zabiegał. Mamy doświadczenie już tegoroczne. Sądzę, że, że te środki zostaną spożytkowane czy to przez nas, czy przez inne jednostki, które będą konkurować z nami.
A jaką informację ma pan dla pracodawców, którzy przy rosnących kosztach pracy jednak często i chętnie bardzo korzystają właśnie z, ze staży chociażby?
No, myślę, że optymistyczne będzie to, mam nadzieję, że w tym roku województwo podlaskie nie zostanie potraktowane tak jak w ubiegłym przy środkach z rezerwy ministra, a z tego co już wiemy, robiliśmy pewne badania odnośnie zatrudnienia, odnośnie, odnośnie bezrobocia młodzieży, czyli osób do dwudziestego piątego roku życia. I z tego co wiemy, minister przewiduje, że rezerwę swoją w tym roku przeznaczy właśnie dla, przeznaczy właśnie dla tych osób, dla osób młodych. No i tutaj prawdopodobnie już w maju będziemy składać projekty i wnioski o, o środki z rezerwy ministra i tylko dla osób młodych, także myślę, że w połowie roku pracodawcy mogą się spodziewać, że, że, że też uzyskamy te środki i, i, i że może będziemy kierować w połowie roku szczególnie nowych, nowych absolwentów tegorocznych, bo przypomnę, że w zeszłym roku absolwenci ubiegłoroczni byli mocno pokrzywdzeni, dlatego że prawie nie mieliśmy ani, ani złotówki, że tak powiem, na, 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 na to, żeby mogli oni wejść na rynek pracy. Także ubiegłoroczni absolwenci byli mocno pokrzywdzeni. Mam nadzieję, że w tym roku już tak nie będzie.
Młodzi ludzie mogą chociażby wyjechać za granicę, co czynią. A co ze starszymi?
No tu jest niestety problem, dlatego że akurat powiat kolneński jest takim powiatem, gdzie mamy zarejestrowanych dużo osób z terenów wiejskich, ponad około sześćdziesiąt procent jest to najwyższy, jeden z najwyższych odsetek osób z terenów wiejskich, które rejestrują się w Urzędzie Pracy, w województwie oczywiście.
Mhm. Z trzech tysięcy stu szesnastu zarejestrowanych pod koniec grudnia bezrobotnych, ponad dwa tysiące, tak, to są mieszkańcy gminy Kolno, powiatu Kolno.
Tak, to jest, to są, to są mieszkańcy wsi. Tak, tak, gminy powiatu kolneńskiego i to przeważnie mieszkańcy wsi. No i tutaj jest problem, dlatego że problem z mobilnością tych, tych osób, dlatego że mało z tych osób jednak przemieszcza się w poszukiwaniu pracy. Są przywiązani do swoich rodzin, do, do swoich gospodarstw. No i uaktywnienie jest bardzo trudne, a przy, jeszcze przy małych środkach to pokazuje chociażby jeden wskaźnik ubiegłoroczny, że w stosunku do dwa tysiące dziesiątego roku Długo, bezrobocie długotrwale, długotrwałe, czyli osoby, które są, pozostają w rejestrach urzędu powyżej dwunastu miesięcy, wzrosło nam z pięćdziesięciu trzech procent do sześćdziesięciu pięciu procent, czyli ponad dwanaście procent li-, wzrosła liczba tych osób, które pozostają w naszych rejestrach ponad dwanaście miesięcy. I tutaj właśnie ten, ten, ten niski poziom finansowania Funduszu Pracy to właśnie ten efekt, ten efekt zwiększania się tej liczby długotrwale bezrobotnych.
Macie jakiś pomysł dla tych ludzi?
No, e, oczywiście no, pomysłem co są pieniądze przede wszystkim, e, także na aktywizację, chociażby taką krótkotrwałą, bo to też jest ważne, prawda, żeby, żeby oni nie pozostawali dłu-, zbyt długo w tych, w tych rejestrach, więc tutaj jedynie pieniądze. No, ja tutaj ze swojej strony zapewniam, że urząd będzie robił wszystko, zarówno urząd, jak i myślę, że samorządy też, bo tutaj jest rola samorządów również w aplikowaniu o środki, więc tak, i projekt, tak.
I projekty unijne, i prace interwencyjne, i staże, a o wszelkich tego typu inicjatywach, z tego co wiem, także będziecie, czy już to uczynicie, przypominacie es em esem.
Tak, tak jest. Mamy system, system wdrożyliśmy w grudniu, pod koniec ubiegłego roku, na końcówce, system powiadomiania es em esem. To jest system, który, który generuje, jest generowany z oprogramowania, które jest zainstalowane w urzędach pracy. To oprogramowanie wspomagające obsługę bezrobotnych. Przypomnę, że ten system nazywa się Syriusz. I tutaj automatem, automatycznie, to nie urzędnik wysyła, to, wysyła tego es em esa czy to zawiadomienie, tylko z automatu system generuje właśnie do osób, które mają się stawić w urzędzie w określonym terminie, przypomina es em es, przypomina, wysyła system es em es przypominający o terminie, o terminie wizyty w celu potwierdzenia gotowości do podjęcia pracy. Chcemy rozszerzyć również ten system, ten system na pracodawców, na pracodawców i również o ofertach pracy, a także o, projekt, o, o, o programach, które będą realizowane w urzędzie, czyli pracodawcy będą zawiadomiani, że mogą również składać, składać wnioski na konkretny program, który będzie inicjowany czy uruchomiany w Urzędzie Pracy. Ten system, przypomnę, powstał, jego idea powstała dlatego, że w ubiegłym roku wydłużył się, wydłużył się okres przerw między potwierdzaniem gotowości z miesiąca do czterech miesięcy. No i część, niestety, część bezrobotnych, młodych mogę <laughs> też powiedzieć, zapominała często o wizycie, która planowana była co cztery miesiące. No i potem mieliśmy bardzo dużo już komplikacji z odwołaniami, ze skargami, z, bo te osoby, nie, które się nie stawiły na wyznaczony termin wizyty, zostały pozbawione statusu osoby bezrobotnej, wyrejestrowane w, z ubezpieczenia zdrowotnego, nie opłacaliśmy za nich składki zdrowotnej. Ba, te osoby potem miały karę za to, że nie stawiły się w urzędzie, to była kolejna kara. Przez cztery miesiące nie mogły się zarejestrować. Przez kolejne cztery miesiące nie mogły się zarejestrować jako osoby bezrobotne, więc no, mocno to, mocno to, mocno to
Ale też wydaje się, że jeśli ktoś jest, podkreślę to, naprawdę bezrobotny, to chyba taką datę jak wizytę w Urzędzie Pracy powinien pamiętać.
no zgadzam się, ale to różnie z tym bywa. Ja myślę, że te cztery miesiące to jest długi okres jednak i szczególnie młodzież, która no wiadomo ma, ma wiele różnych spraw na głowie, nieraz przemieszcza się, wyjeżdża i tak dalej. Może czasami.
Nieoficjalnie wszyscy pracownicy urzędów pracy mówią, że część bezrobotnych jednak pracuje na czarno, czy to za granicą, czy w Polsce i tak naprawdę nie powinni być w systemach zarejestrowani jako bezrobotni.
No tak, dotknął tutaj pan redaktor takiego problemu, z którym my od ładnych paru lat walczymy. Ja tu mówię o, o wszystkich urzędach w kraju. Mianowicie chodzi o, o to, że urzędy są największym płatnikiem składek na ubezpieczenie zdrowotne i walczymy z tym, żeby, żeby, nie, żeby urzędy nie przekazywały tych, tych składek na ubezpieczenie zdrowotne, ze względu na to, że część osób rejestruje się tylko i wyłącznie po to, żeby skorzystać, żeby mieć, żeby być ubezpieczonym, tak, żeby mieć bezpłatną służbę zdrowia.
Żeby być ubezpieczonym, żeby mieć bezpłatną służbę zdrowia.
No i to nam, to nam, że tak powiem, właśnie rejestry nasze, tego rejestrowanego, te, te rejestrowane bezrobocia, bezrobocie jest trochę mało czytelne i przejrzyste, ponieważ mamy osoby, które są zainteresowane faktycznie podejmowaniem pracy, ale jest około dwudziestu, niektórzy koledzy mówią, że nawet trzydzieści do czterdziestu procent jest takich osób, które nie są zainteres- które nie są zainteresowane podjęciem pracy, a wyłącznie bycie, byciem tylko w rejestrach.
A jeśli ktoś byłby zainteresowany podjęciem pracy w, w Kolnie, w powiecie kolneńskim, pojawiają się nowe oferty pracy?
No, tych ofert na przykład w grudniu było osiemnaście, więc to niewiele, jeżeli jeszcze nie ma ofert tych subsydiowanych, bo, bo my jeszcze nie ruszyliśmy ze swoimi programami w tym roku, a więc te, ten okres na przednówku, że tak powiem, czyli koniec roku i początek, to, to jest naprawdę tutaj krucho z tym.
Przemiany gospodarcze w Kolnie, powiecie kolneńskim od początku lat dziewięćdziesiątych nie były zbyt łaskawe dla rynku pracy w powiecie kolneńskim, ale pojawia się taki promyk nadziei, tereny inwestycyjne. Z tego co wiem, Pierwsi pracodawcy, którzy lokalizują swoje przedsiębiorstwa na tym terenie, już zgłaszają oferty pracy.
No tak, pierwsze, dwana, pierwsze, pierwsze dwadzieścia cztery, pierwsze dwadzieścia cztery oferty już mamy, już mamy sygnał, że, że będzie zapotrzebowanie na taką liczbę osób. Myślę, że to będzie koniec pierwszego kwartału, początek drugiego kwartału. Tutaj akurat się to nam dobrze, dobrze, dobrze wstrzela w, w rozpoczęcie, w rozpoczęcie finansowania ze środków Funduszu Pracy. Myślę, że na pewno w takiej sytuacji, kiedy są zupełnie nowe miejsca pracy, na pewno pomożemy tym pracodawcom. Urząd Pracy będzie się starał tutaj wspomóc i zachęcać innych również do, do uruchamiania tej działalności na tych terenach. Tutaj wiem, że duże starania podejmuje również burmistrz o ściągnięcie inwestorów. My deklarujemy się, że deklarujemy się również, że możemy, że możemy przeszkolić, przeszkolić prawie wszystkich, wszystkich, wszystkie osoby, które, które byłyby, byłyby, znalazłyby podjęcie na tych nowych terenach inwestycyjnych. Tym bardziej, że ruszył w tym roku taki pilotażowy program, program Zielone Miejsca Pracy. I tutaj program, który dotyczy pozyskiwania ekologicznej energii. I to jest, to się, to się komponuje z, z tym, co, z tym, dla jakich powodów ta, ta, te tereny inwestycyjne w Kolnie zostały utworzone. I tutaj Urząd Pracy deklaruje, że, że pracodawcom, który, którzy podejmą taką działalność w ramach tej, tych, tych ekologicznych systemów, możemy zapewnić przeszkolenie osób, do, które będą zatrudnione w przyszłości na tych, na, na tych terenach. Także tutaj nasza inicjatywa jest taka, żeby w ramach tego programu Zielone Miejsce Pracy około kilkadziesiąt osób uzyskało przeszkolenie i mogło znaleźć tam zatrudnienie.
Tyle na dziś. Mam nadzieję, że te statystyki poprawią się Wam znacznie pod koniec tego roku. Ja przypomnę tylko Państwu, że moim Państwa gościem był dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kolnie, pan Wacław Sójko. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.